Regulować nóż, musimy wziąć klucz na tak zwane bity. Najzwyklejszy klucz. Szukamy w miejscu, o, jest tu pod spodem taki specjalny kluczyk. Jak obrócimy sobie śmigiełko, robi nam się dziura. Wkładamy. O, pięknie nam chwyta kluczyk. Obracamy o dziewięćdziesiąt stopni i mamy regulację noża już wtedy. Góra, dół, możemy regulować. Jedną ręką jest ciężko, lepiej dwoma rękami. Ale o, widać jak, jak to chodzi. W celu zblokowania, jak ustawimy sobie do wysokość, która nas interesuje, zakręcamy z powrotem o dziewięćdziesiąt stopni.